Raty kredytów prawdopodobnie spadną. Inflacja zaczyna troszeczkę spadać w ostatnim miesiącu i NBP zapowiada, eksperci przewidują obniżkę stóp procentowych o pół punkta procentowego już w maju. WIBOR co prawda już w kwietniu obniżył się o prawie pół punkta procentowego, przewidując te obniżki. Jak wpłynie to na wysokość Twojej raty? To proste, możesz sprawdzić, ile masz aktualnie jeszcze do spłaty kapitału w kredycie, pomnożyć tą wartość przez 0,5%, a więc za każde 100 tysięcy kredytu jeszcze do spłaty 500 zł odsetek w skali roku będziesz miał mniej do zapłaty, czyli około 40 zł miesięcznie. Rata spadnie mniej niż 40, bo oprócz odsetek spłacasz jeszcze kapitał, ale to o ile mniej, to zależy od tego, jak dużo jeszcze rat pozostało Ci do spłacenia. Nie jest więc to jakaś wielka skala obniżek, ale jeżeli w przyszłości NBP będzie dalej obniżał stopy procentowe, to kredyty spadną troszkę bardziej odczuwalnie.